Gdzie siedziałem w obozie koncentracyjnym, później siedział dość stoi, później wagony. Trzeba było najpierw klęknąć, jak wychodziliśmy z pociągu.
Jest gdzie stanąć, tylko musimy się zastanowić,
To wielki zaszczyt i honor jako wnuk inicjatora konkursu Palm, który już jest po raz pięćdziesiąty trzeci przeprowadzany na tym pięknym, malowniczym rynku. Jestem dumny, że nasza tradycja, kultywowanie prastarych tradycji, tego wszystkiego, co pozostawili po sobie nasi pradziadowie, spowodowało, że możemy gościć dzisiaj pana prezydenta Bronisława Komorowskiego wraz z małżonką.
Szanowni Państwo, w tym momencie poproszę na scenę panią Marię Cetera, etnografa z Muzeum Etnograficznego z Tarnowa, przewodniczącą Komisji Konkursowej pięćdziesiątego trzeciego Konkursu Lipnickich Palm i Rękodzieła Artystycznego.
osiemdziesiąt sześć palm, przy czym palm wysokich powyżej dwunastu metrów zgłoszono dziesięć, średnich to jest od pięciu do dwunastu metrów zgłoszono czterdzieści trzy, małych do pięciu metrów zgłoszono trzydzieści trzy. W kategorii palm wysokich powyżej dwunastu metrów przyznano pierwszą nagrodę panu Zbigniewowi Urbańskiemu z Lipnicy Murowanej.
I zapraszamy pana Zbigniewa tutaj na scenę. Otrzymuje nagrodę rzeczową, aparat fotograficzny plus wyjazd rodzinny do Warszawy ufundowany przez prezydenta Rzeczpospolitej pana Bronisława Komorowskiego. A, nie podałam oczywiście, ale z wrażenia nie podałam wysokości najwyższej palmy, trzydzieści sześć metrów i cztery centymetry. Rekord pobity. W kategorii palm średnich przyznano Grand Prix panu Jakubowi Groniowi. Nagrodę rzeczową w postaci aparatu fotograficznego oraz także wyjazdu rodzinnego do Warszawy ufundowanego przez prezydenta Rzeczpospolitej pana Bronisława Komorowskiego. Zapraszamy na scenę. I zostaje nam na koniec ostatnia kategoria, czyli kategoria palm małych, ale to też nie taka mała palma, bo ma cztery dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. To Grand Prix przyznano pani Marii Krzyżkowskiej z Lipnicy Dolnej oraz nagrodę rzeczową w postaci aparatu fotograficznego i także wjazdu rodzinnego do Warszawy ufundowanego przez prezydenta Rzeczpospolitej pana Bronisława Komorowskiego. Zapraszamy na scenę. I w tej wyjątkowej chwili ja przerywam czytanie protokołu, dokończę go za moment, oddaję głos innym.
Przed Państwem prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, pan Bronisław Komorowski.
Szanowni Państwo, jeszcze raz dziękując za możliwość wspólnego przeżywania i takich wzniosłych chwil związanych ze wspólną modlitwą, jak i wspaniałych, radosnych chwil związanych z tym pięknym obyczajem konkursu na palmę w Niedzielę Palmową. Chcę powiedzieć, że jestem pełen uznania dla konstruktorów samych palem, ale również dla tych, którzy mają wielkie zasługi W stworzeniu tego rodzaju mechanizmu, który zachęca innych do coraz to doskonalszego dzieła w postaci coraz wyższej, coraz piękniejszej, coraz ciekawszej palmy. Z tym, że słyszałem, że tu już są różne kategorie, małe, średnie, duże, to chciałem Państwu powiedzieć, że jeszcze tylko krok, bo to tak jak już rozbudowanej konkurencji sportowej, że będziecie mogli Państwo tu w Lipnicy Murowanej zrobić olimpiadę. Z całej Polski palmy powinny tu przyjeżdżać do tego miejsca tak szczególnego. Nie tylko z Łysych, gdzie na, na Kurpiowszczyźnie, ale także właśnie pewnie z innych miejscowości. Życzę Państwu poczucia, że coś pięknego się tutaj od lat dzieje w Lipnicy Murowanej, że z tego pięknego obyczaju korzystają, tym pięknym obyczajem cieszą się także mieszkańcy innych gmin, innych miast, innych regionów w Polsce. To wkład Lipnicy od czasów pewnie Władysława Łokietka po dzień dzisiejszy w to, co stanowi piękno, atrakcję całej naszej kochanej ojczyzny. Dziękuję bardzo, a zwycięzcom gratuluję. Gratuluję wszystkim, którzy ucieszyli nasze oczy i serca tymi pięknymi palmami.
Teraz głos zabierze marszałek województwa małopolskiego, pan Marek Sowa.
Wielce szanowny Panie Prezydencie, wielce szanowna Pierwsza Damo, Ekscelencjo Księże Biskupie, Panie Ministrze, Panie i Panowie. Bardzo serdecznie dziękujemy za przyjęcie zaproszenia i odwiedzenie Małopolski i Lipnicy Murowanej w tę najbardziej lipnicką niedzielę. Dla nas to ogromny zaszczyt i honor, ale to również potwierdzenie, że podobnie jak u nas w Małopolsce, dla pana prezydenta bardzo ważna jest tradycja. Spuścizna historyczna, którą odziedziczyliśmy po przodkach, pozwoliła nam przetrwać wiele trudnych chwil, wiele burz i historycznych zakrętów, po to, aby dzisiaj móc cieszyć się wolną ojczyzną. Małopolska przez historię została wyposażona szczodrzej niż inne regiony. Niemal połowa miejsc, w tym Kościół Świętego Leonarda, wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, jest na naszej małopolskiej ziemi. Nie brakuje tu również miejsc upamiętniających naszych bohaterów i królów. Choćby tutaj w Lipnicy Murowanej jest pomnik króla Władysława Łokietka, który kiedyś odwiedził Lipnicę i założył to miasto.
Dzisiaj po wielu wiekach gościmy ponownie głowę państwa polskiego, prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. I możemy zadeklarować, że tej spuścizny historycznej i tradycji będziemy pieczołowicie pilnować.
Marszałek Marek Sowa wręczy parze prezydenckiej upominki rodem z Małopolski.
Panie prezydencie, szanowna pierwsza damo, na upamiętnienie tej wizyty w Małopolsce, w Lipnicy Murowanej, na ten nadchodzący czas wielkiej radości, wielkiej nocy, chciałbym złożyć upominek w imieniu władz regionalnych, który małopolskim smakiem pozwoli przedłużyć tą wizytę w Lipnicy Murowanej.
Bardzo serdecznie dziękuję. W ten sposób, mimo że rodzina liczna, to mamy rozwiązany problem święconego. Dziękuję bardzo.
Upominek dla pana prezydenta wręcza starosta bocheński pan Jacek Pająk. A pamiątkowy adres okolicznościowy oraz obraz z Lipnicą Murowaną w prezencie dla pary prezydenckiej od mieszkańców gminy Lipnica Murowana wręcza wójt gminy pan Tomasz Gromala.
Szanowny Panie Prezydencie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, łaskawa Pani Pierwsza Damo, Ekscelencje, Szanowni Państwo, mam ten wielki przywilej być synem Józefa Piotrowskiego, którego motto życiowe zapisane było w kilku prostych słowach. Czyń każdy w swym kółku, co każe Duch Boży, a całość sama się złoży. I dzisiaj w tę pięćdziesiątą trzecie spotkanie konkursu Palm Lipnica chce podziękować i ja w imieniu całej rodziny Piotrowskich, która również przekazuje nagrodę konkursu Palm corocznie dla najmłodszych dzieci, chcemy podziękować, że zechciał pan prezydent spędzić kilka godzin w tym urokliwym miasteczku. Proszę spojrzeć, to miasto, które odwiedzał Józef Piłsudski, to miasto króla Władysława Łokietka, to miasto prezydenta Bronisława Komorowskiego. Bardzo serdecznie, z całego serca za to dziękujemy.
Dziękujemy panu Zbigniewowi Piotrowskiemu. Szanowni Państwo, na tym kończy się wizyta pary prezydenckiej w Lipnicy. Jeszcze raz wielkie podziękowania za obecność i za słowa skierowane do nas. Lipnica Murowana. Dziękuję parze prezydenckiej. Tylko powróci na scenę pan wójt, aby dalej wręczać nagrody uczestnikom konkursu Palm Lipnickich. A w tym czasie przed Państwem nasi goście z Bukowiny Tatrzańskiej, Mali Wierchowianie z Towarzyszeniem Kapeli Góralskiej. Jak powiedziałem, z Bukowiny Tatrzańskiej. Witamy serdecznie.
Państwem orkiestra Denta z Okulic, orkiestra, która w tym roku obchodzić będzie swoje siedemdziesięciopięciolecie już niebawem, bo w maju uroczystości związane właśnie z jubileuszem tej orkiestry.